Bullseye.
Cześć, witajcie, z tej strony Magmus dziewięć dziewięć i dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w Terrarii i no nie bez powodu tutaj stoimy w nocy, ponieważ będziemy bili Oldmana. I mam nadzieję, że zdążę do końca nocy. Dobra, więc możemy chyba zaczynać. Aha, no właśnie, ogarnąłem sobie mieczyk yy, moltenowy i klatę moltenową. Myślę, że nie będzie problemu. I nie wiem, czy nie, nie, lepszym pomysłem nie będzie stanięcie tu i używanie strzału. No to tak, zdecydowanie. W sumie mogłem sobie tutaj gdzieś postawić ognisko, by mnie nie leczyło. Trochę. Dlaczego ja mam yy, potki za pięćdziesiąt, a nie za sto? O, Unholy Arrow. La, la, la. Dobra, to ręka, o, ręka padła. O, Jester Arrow, ale pięknie biją. Wow, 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 wow. Pff, leczyć się. O, ja cię... Tym sobie pomogę. Tak, tutaj słyszycie drukareczkę. Ale to się nie przejmujcie. O, ja cię... Healuj się osiem sekund, osiem sekund. To jej... Nie, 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 nie. Nie wierzę. W tym momencie. Czy ja go czasem nie zabiłem? Nie, chyba nie. Ale patrzcie, jak to było daleko. To było tu dopiero. No nie mogę. Żeby znowu muszę tak daleko iść. Co mnie bije tutaj? Jeszcze strzały mi się skończyły. Tak, telefon. Yy, to tutaj będzie krótkie cięcie. Widzimy się za chwilę. Yy, dobra, jestem z powrotem i tak trochę się zdziwiłem, bo tak sobie szedłem, a tu mi napisało nagle, że King Slime is awoken, więc tutaj będę go sobie tak bił. I chyba się zlagował, więc nie powinno być żadnych problemów.
Tak po prostu nagle mi się pojawił, nie wiem od czemu, ale wziął i mi się pojawił. O, chyba już się odlagował, niestety, no ale to mogę też robić tak. No jak on już prawie nie żyje. To będzie odcinek dopiero. Dwa razy będzie szkieleton. Yy, co jeszcze będzie? No właśnie, King Slime i... No dopiero. Ciekawe, co mi z niego wypadnie. O, King Slime Speed dwa. A patrzcie teraz, jak, jak ich wszystkich załatwię tutaj. O, ale dostałem wszystkie slajmiki. Dobrze, co dostałem? Ninja Hood. Vanity item. Slime Gun. Uuu, fajnie to wygląda. Ciekawe, ile damage'a zadaje. A, aha, tylko że z tym kolesiem to mi się nie dowiem dużo. Nic nie jest przy tym napisane, ani nic. Tylko po prostu, że slime gun. To pewnie w ogóle nie zadaje damage'a. To jeszcze pooglądam, co in innego dostałem. I chyba to tyle. No to nie powiem, żeby jakoś dużo, no ale zawsze coś, no. Jak i tutaj zapewne niedługo też zrobię gdzieś jakieś cięcie i będziemy czekali na noc. O, jest koleś. Naprawdę nic mu to nie robi. Żeby tak całkiem... Pewnie jakie, jakoś zastosowanie ma, tylko ja go nie znam. Sprawdzę sobie później na wiki. Terraria wiki. Jak i w ogóle zaraz wam pokażę, że ten kawałek tylko przejdę. Fajnie to wygląda, ale skoro nic nie robi, to trochę badziew. Ej, ale fajne drzewa. Co, ale fajnie to wygląda. Palmwood. Palmy. <laughs> Starfish. O, tutaj coś było napisane. O co chodzi? Hmm.
Czyli co, czyli mam temu kolesiowi tutaj przynieść taką rybę. Gdzieś tam za to dostanę. Spoko, no. Nie miałem pojęcia, że takie rzeczy w ogóle są w Terrarii. O, teraz sobie tak chodzi tutaj. On pewnie będzie się mógł wprowadzić do mnie, tylko że nie posiadam domu dla niego niestety. Ale to się zorganizuje. No i właśnie, dokończając podróż, mam całą mapę odkrytą. Jupi. Tak. Uuu. Może coś to robi N P C tam. Nie. To powinno na przykład healować albo coś takiego, żebym tak sobie strzelał i to żeby mnie healowało. Ale to by było zbyt mocne. No cóż. O, Purple Slime. Pokażę wam moją moc rażenia. Up. A. No, no nie. Boom. Boom. Nie żyje. Dobra, zobaczmy, że tutaj jakaś będzie skrzynka. A przy okazji z wami poeksploruję trochę dżunglowego cave'a. Jak coś, to tym kilofem tak macham, żeby było światło. Dobra, wygląda na to, że nic tutaj nie ma. No dobra, to ja tutaj zrobię krótkie cięcie i widzimy się, jak już będzie noc i będziemy mogli walczyć ze szkieletonem. Okej. No dobra, jestem z powrotem. I jak widzicie, już mogę z powrotem znowu zrobić curse. Yy. <clears throat> No i chyba od razu mogę przystąpić do walki, tylko tu w sumie trochę rzeczy wywalę. Hmm. Typu to. Yy, już sprawdziłem, że ten slime gun coś robi i nie robi nic. Mm. No dobra. Więc chyba możemy zaczynać. Mhm. O, King Slime Mask. Tego nie widziałem. No dobra. W sumie to chcę. No i tak tego nie będę używał. Dobra. Curse.
Okay, wracam na, z powrotem na to miejsce. No i już sobie będę używał potków tak na bieżąco, żeby mieć po prostu jak najwięcej tego życia. Aha, znowu zapomniałem o ognisku, no ale już trudno. Czemu to... Nie wiem, czy coś się zlagowało, czy on powinien wydawać dźwięk od... Yy... Jak on się nazywa? Od Eye of Cthulhu. Wow, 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 wow. Te, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Dobra, tą jedną rękę mu zabiję, żeby tam... O, nawet te dwie, żeby mi tutaj już nie przeszkadzały. Tak, jedna i druga. No, dobra. To teraz to już nalajcie. Cyk, cyk, cyk. Nawet mnie nie dosięgnie. I pada. No, pięknie. He. Pięć gold coinów. I tylko to w sumie. <laughs> To jest trochę badziewne, ale trudno. Dobra, więc wchodzimy. Hyhy. Mam coś typu tam potkę na świecenie się. No szkoda. Albo po prostu na razie będę chodził z pochodnią. Tak, wiem, że muszę zbierać te książki, bo tutaj może mi się trafić spellbook. I wiem też, że tutaj jest masa pułapek. Bo na kompie, no, w Terrarii nie byłem jeszcze tu. A to co jest? Woodshell. Nie mam pojęcia, co to jest, ale zbieram. Jak dają, to biorę. Hop, hop. O, muzyczka się zmieniła. Już mi się podoba. Kolejny typ muzyki w Terrarii. Po prostu uwielbiam tę muzykę. Naprawdę, ona jest genialna.
To jest jakieś... A, fajnie. Zapala światło. No, już tutaj pokażę wam to. Spójrzcie na ilość życia, jak to... O, jak to dużo mi zadaje. trzydzieści. O, no miło, to będziesz mnie tutaj bronił. He, nie zdążył. O, ja cię już chyba muszę zacząć też trochę działać. O, on właśnie używał tego takiego spellbooka, co wam mówiłem. Więc yy, yy, i takim jakby taką wodą to strzela. O, zaczęło się. Dobra. O, goldki bardzo ładnie. Przyda się na wyspy latające. Mm, czemu nie mam nic, co świeci? Zawsze mogę niby tak robić, ale to strasznie mało światła daje. A poza tym nie widzę jeszcze tych książek. Przez to. O, brass... Aha, nie, to była po prostu półka na książki. Ja książkę to dostałem zwykłą. To co? O, świeczunie. Dobra. Wow, wow, wow. Będę sobie mógł zrobić necro yy, armor. Dobra, nie chcę. O, o, proszę. Jest. Superior Wattle. O, to wiem, że to jest strasznie mocne. No i właśnie widzicie, tak fajnie. No, aż nawet nie takie mocne. Tylko że właśnie cała mana mi już poszła, ale fajnie wygląda, bo się i przydatne, bo się jeszcze tak odbija od ścian i takie tam różne. Hmm. Dobra, to już nie będę zbierał tych książek. Tak sobie będę oświetlał. No. Hmm. Tu gdzieś muszę skoczyć. O, dobrze. No i właśnie się przyda kluczyk. Cyk. O, i Shadow Key. No, to to naprawdę się przyda, bo yy, te, te shadowowe... Yy, wow, mama slime? Nie. Co to jest? Dungeon slime. Nieźle. Yy, on to się przyda, bo to są te skrzynki z piekła, których nie mogę otworzyć, te shadow. I to naprawdę tam są różne super bajery. Chodź, spoko. Dobra, ale tam na razie nie będę szedł. Chociaż w sumie... Dobra, to widać jak się przechodzi, więc jeszcze kiedyś tam pójdę na pewno.
I sprawdzę, co tam jest. W sumie strzał mam dużo, więc mogę ich używać do oświetlania, a używać to, co jest, to jest, jest tylko stojak na książki. Takiego czegoś nie. Wow, wow, wow. No właśnie, już nie mam. To widzę, że naprawili, bo wiem, że w wcześniejszych wersjach Terrarii jeden klucz starczał na zawsze jakby. Tam mnie potrzebno przejść trochę miejsca, żeby móc zbierać te kluczyki, bo to... Wow, wow, wow. Idźcie se, idźcie se, idźcie se. Jak on zasuwał? Co to było? Dobra, te posągi to mi tam niepotrzebne. No znowu skrzynka. Też tam będę musiał kiedyś pójść. Już myślałem, że to jest koniec tego dungeonu. To by było dziwne. O, siemka. Mount Mechanic. Się spodziewałem, że tutaj... Co to jest? Opancerzone Angry Bones. O, i widzicie, fajny damage zadaje nawet. Tak. I tutaj mamy wszystkie rzeczy mechaniczne. Mm. To co? Eee. Boom. Ale dostali. Dobra, no tam się kiedyś wprowadzi. Tutaj mam te wszystkie rzeczy. E, wezmę sobie wire cutter. Pozbieram sobie kable, żeby nie musieć kupować, bo yy, tego nie widać, ale tutaj jest wszędzie mnóstwo kabli. O, chociażby już tutaj. Hop. Wow, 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 wow. A nie to chciałem. O, to ten koleś. Nie lubię go. Jest, dostał. No znowu? Dobra. Padli. No ile ich? Nie przesadzają trochę? Jakie tutaj obrazy na tych ścianach. Nie no. Profesjonalizm. O, przed, przed chwilą miałem sześćset sześćdziesiąt sześć strzał.
Szataństwo. Dobra, ten odcinek już chyba strasznie długo trwa. No więc... Yy, mm, ja się z wami żegnam. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. W następnym odcinku zapewne też zobaczymy się w dungeonie i już sobie ogarnę jakąś ścieżkę do tego i posprawdzam też te skrzynki, bo ciągle, to jest dziwne, ale ciągle nie mam Hermes Bootsów, które mi się bardzo, by mi się bardzo przydały do chodzenia. No dobra, więc... Yy, no, więc to co możecie lajkować, subskrybować, komentować. Yy, ja się z wami żegnam, to był Magmus dziewięć dziewięć. Cześć!